Cześć. Gdy oglądacie ten film, na pewno wiecie, kim są gym liderzy w Pokemonach. Są to osoby, które mają sprawdzić umiejętność trenera Pokemon i ewentualnie w nagrodę dać mu odznakę. Jednak czy na pewno każdy gym leader jest odpowiedzialny i powinien być na stanowisku, które zajmuje? Według mnie nie każdy. Dlatego przedstawiam dziesięć najgorszych gym liderów w świecie Pokemon. Miejsce dziesiąte. Na miejscu dziesiątym ląduje Juan. Jest on trenerem wodnych Pokemonów w regionie Hoenn. Reprezentuje on ostatni gym. Pomimo wielu swoich zalet i tego, że pokonał Wallace'a i przejął jego pozycję, to nie do końca podoba mi się jego postać. Już to, jakiego Pokemona używa jako pierwszego w walce z Ashem, no przyprawia mnie o bóle głowy. Trener takiej rangi nie powinien używać czegoś, co wygląda jak Pokemon dla małej dziewczynki. Nie twierdzę, że jest to zły Pokemon, jednak mógłby się bardziej postarać. Jedno, jego następne Pokemony są już bardziej przemyślane. Jednak trochę zbyt dużą uwagę przypisuje on do stylu, do prezentacji, a mniejszą do walki, według mnie. Miejsce dziewiąte. Iris. Iris wylądowała na dziewiątym miejscu, ponieważ w grze okazała się całkiem silnym rywalem, jednak w anime jest strasznym dzieciakiem. Dalej mi się w grze nawet kojarzy z tym. Później, kiedy została czempionem, no po prostu nie dowierzałem jak większość. Uważam, że nie powinna nim zostać, a kiedy bijemy się z nią w walce o odznakę, tak jakby zapomniała o swoich starych przyjacielach, Pokemonach, które trenowała. Nie mówię tutaj tylko o smoczym typie, chociaż jest ona liderką smoczych Pokemonów, ale przynajmniej kiedy już została tym czempionem, mogłaby ich używać. Dlatego ląduje na miejscu dziewiątym. Miejsce ósme. Erika. Erika jest trenerką trawiastych Pokemonów. Co można jej zarzucić? Jak dla mnie jest, jak na trenera, zbyt delikatną osobą. Bardzo troszczy się o Pokemony, co jest dobre, jednak jako przeciwnik była bardzo łatwym rywalem. Wystarczył jeden latający bądź ognisty typ i już mieliśmy całą walkę wygraną, więc tutaj raczej chodzi o zbyt duży poziom łatwości. Numer siedem. Cheren. Jest on pierwszym gym liderem w Pokémon Black and White dwa. Jednak czego można się przyczepić? Jest on bardzo młodym trenerem, dopiero co otworzył swój gym. W anime również poznajemy go, jak dopiero co otwiera swoją e, salę.
treningową. Widać, że ma ducha walki, jest bardzo sympatyczny, ale brak mu doświadczenia. Jego Pokemony są również naprawdę bardzo łatwe do pokonania. No, dlatego miejsce siódme. Miejsce szóste. Falkner. Jest on liderem w Johto. Jego sala treningowa jest jako pierwsza. Co można mu zarzucić? Jest sympatyczny, ma ducha walki jak poprzednik. Jednak czym się wyróżnia, że trafił piętro niżej? Pomimo swojego doświadczenia jego poziom jest dosyć niski. Nawet zwykłą Chikoritą, która powinna być jakby w znacznym niebezpieczeństwie, można pokonać tego trenera. No, nie stanowi on wyzwania w ogóle. No, w anime jest już trochę lepiej, jednak też poziom jest bardzo niski. Dlatego miejsce szóste. Miejsce piąte. Mylene. Jest to trenerka z czwartej generacji Pokemonów, zajmująca się typem walczącym. W anime jest ona bardzo rozkojarzonym trenerem, ma duże problemy. Mam wrażenie, że ona więcej uczy się od trenerów, którzy ją wyzywają, niż oni od niej. Kiedy aż ją spotyka, ona jest po prostu załamana, jej Pokemony jej nie słuchają. Coś tragicznego. Lepiej już jest w grze, dlatego zajmuje tylko piątą pozycję. Gdyby nie gra, byłoby naprawdę słabo z nią. Poziom tutaj trzyma głównie Lucario, jest to bardzo silny przeciwnik, bardzo wymagający. No i właśnie dlatego miejsce piąte. Miejsce czwarte. Pryce. Pryce jest trenerem, liderem sali w regionie Johto. Najpierw pomówmy o jego plusach. Jest on niezwykle doświadczonym trenerem, to na pewno na plus. Ma on też dosyć silnego Piloswine'a. Teraz pomówmy jednak, dlaczego jest on tak nisko, że aż na czwartym miejscu. W grze nie stanowi on dużego wyzwania, znacznie więcej się gracze spodziewają od trenera, który jest, który reprezentuje przedostatni gym. Jeśli chodzi o anime, no tutaj po prostu się trochę pogrążył. Jest on taką sknerą na początku. Później się okazuje, że jakby pomyślał, że jego najlepszy Pokémon go porzucił, nie poszedł go szukać. No, dla mnie po prostu tragedia. Swoje przeszedł, ale też święty nie jest, dlatego miejsce czwarte. Uwaga, uwaga, miejsce trzecie, czyli już dochodzimy do tej czołówki. Na miejscu trzecim Watson. Czym sobie zasłużył na trzecie miejsce? Jest on dosyć pokręconym starszym człowiekiem. Nie można powiedzieć o nim, że jest niedoświadczony, jednak jego strategia jest dziwna, zostawia różne pułapki na swoich rywali, y, tuż przed walką nawet.
Mm, no jego Pokemony w starciu z jednym Pikachu przegrały, więc to go jakby skreśliło. No wiadomo, to było tam wyjaśnione, że niby Pikachu dostał jakieś tam dodatkowe doładowanie przez jedną właśnie z dziwnych pułapek Watsona. To jest na duży minus. Kolejnym minusem Pokemony, których używał w grze. Są to Pokemony z pierwszej generacji, za sobą wtedy mieliśmy już trzy pełne generacje. Nie dałoby się tam wsadzić czegoś więcej? Oczywiście, żeby się dało. No ale wyszło jak wyszło. Bardzo liczyłem na Elektrika, Magnetrika, nie było ich, więc dlatego miejsce trzecie. Na miejscu drugim Silent. Jest on liderem sali w pierwszym Black and White, mm, jak i w regionie Unova, razem ze swoimi braćmi. Jest on trenerem w- zupełnie nieodpowiedzialnym. Porzuca swoją salę, aby podróżować z Ashem. No, ludzie powiedzą, spoko, Brock, Misty robili to samo. Z tym, że oni mieli zastępstwo. On jakby pełni funkcjonalną całość, nie może go ktoś zastąpić. Są braćmi, każdy z nich ma inny żywioł. On jest odpowiedzialny za żywioł rośliny. Czyli co, jeśli on wyszedł z sali, to nowi trenerzy, na przykład ci, którzy y, chcieli mieć jakąś szansę większą, wybrali ognisty typ na starcie, nie mogli się z nim zmierzyć, ponieważ go nie było w sali. Jest to zupełnie nieodpowiedzialne, głównie dlatego trafił on aż na tak niską pozycję. No ale dalej, y, jego zachowanie jest strasznie dziwne. Udaje detektywa, znawcę wszystkiego, po prostu wszystkiego. Mam już go dość w kreskówce. Uff. Jego bracia są bardziej ogarnięci. Kolejnym minusem jest poziom trudności. No jest no, bardzo mały, wręcz zerowy. Jakie on ma Pokemony oprócz swojego Open Sage'a? W kreskówce miał ich kilka, w grze ma takiego malutkiego pieska, no żenada według mnie. Dlatego miejsce drugie. Miejsce pierwsze. Skyla. Skyla jest okropnym gym liderem. Jest ona gym liderem specjalizującym się w typie latającym w regionie Unova. Na czym polega jej praca? Ma po prostu sprawdzać trenerów jak każdy inny gym leader. Jednak ona tego nie robi. Całe dnie lata sobie swoim samolocikiem, marnuje czas, jest w ogóle bez doświadczenia, więc jak załatwia sprawę odznak? No, przyznaję je na takie widzimisię.
Każe wystawić Pokemony trenerowi. Jeśli uzna, że trener mógłby wygrać, przyznaje odznakę. Jeśli nie, no nie. Więc w ogóle nie testuje trenerów. Wszystko robi tak na oko. Kolejną sprawą na ogromny minus. Pokemony ma dobre, ale ona tego nie wykorzystuje. Nie umie wykorzystać potencjału Pokemonów. W anime jeszcze to nie było, nie rzucało się to w oczy. Nawet spoko walczyła, chociaż tak jak mówię, większość czasu nie walczyła. Jednak w grze, no, ataki, których używają jej Pokemony, są słabe. Po prostu słabe, więc zasłużone w pełni miejsce pierwsze. Mam nadzieję, że podobał wam się materiał. Może w przyszłości zrobię coś podobnego. Piszcie, komentujcie, czy się zgadzacie, czy nie. To, to jest tylko takie moje spostrzeżenie na trenerów, na gym liderów. No, tyle. Trzymajcie się, cześć.